T V N dwadzieścia cztery kpi z konferencji Ziobry. Oto co zrobił dziennikarz. Zdalna konferencja Zbigniewa Ziobry, który z zagranicy łączył się z dziennikarzami w siedzibie PiS, stała się inspiracją dla Radomira Wita. Dziennikarz T V N dwadzieścia cztery rozpoczął swój program z ekranu, celnie parodiując formułę wystąpienia byłego ministra i zwracając uwagę, że odwaga w polityce powinna iść w parze z osobistą obecnością. Przypomnijmy, że w piątek w siedzibie Prawa i Sprawiedliwości odbyła się konferencja prasowa Zbigniewa Ziobry, która przyciągnęła uwagę ze względu na nietypową formułę. Zaskoczeniem dla wielu zapewne była jej formuła, bo były minister sprawiedliwości nie pojawił się osobiście. Ziobro połączył się z dziennikarzami zdalnie, korzystając z komunikatora internetowego. Spotykam się z państwem w tej formule, gdyż zdecydowałem się stawić czoła i oprzeć się bezprawiu, dlatego zostałem za granicą, mówił polityk. Konferencja Ziobry była komentowana na antenie stacji T V N. Dziennikarz Radomir Wit wybrał podobną konwencję. Nietypowa konferencja prasowa Ziobry. Dziennikarz chciał zadrwić z polityka. Do zdalnej konferencji Zbigniewa Ziobry odniósł się prowadzący program Bez Kitu w T V N dwadzieścia cztery, Radomir Wit. Dziennikarz rozpoczął swoje spotkanie z widzami w niecodzienny sposób, zamiast tradycyjnego wejścia do studia, pojawił się na nagraniu wyświetlonym na dużym ekranie. W ten sposób nawiązał do piątkowej konferencji byłego ministra, wyraźnie ją ironizując. Dobry wieczór. Proszę Państwa, zaprosiłem Państwa na to spotkanie. Zdecydowałem się na taką formułę spotkania, żeby pokazać, że jestem nieugięty. Nie, właściwie to nie wiem, dlaczego zdecydowałem się na taką formułę spotkania, mówił dziennikarz. Radomir Wit stwierdził, że jeśli ktoś zaprasza na spotkanie, powinien pojawić się na nim osobiście. Szczególnie, że są takie osoby, które zapisały się na kartach polskiej politycznej historii jako ci, którzy mieli sporo uwag pod adresem innych o odwadze, o weryfikacji uczciwości, kontynuował.
Dziennikarz zasugerował również, że Ziobro mógłby po prostu przesłać swoją wypowiedź mailem, zamiast organizować zdalną konferencję, na którą dziennikarze musieli przyjechać z kamerami. Zbigniew Ziobro jest podejrzewany przez prokuraturę o popełnienie dwudziestu sześciu przestępstw, w tym kierowanie zorganizowaną grupą przestępczą, w związku z wydatkowaniem środków z Funduszu Sprawiedliwości. Sejm siódmego listopada uchylił jego immunitet w odniesieniu do wszystkich zarzutów, które chce mu postawić prokuratura. Wyraził także zgodę na jego zatrzymanie i aresztowanie. Prokuratura skierowała do Sądu Rejonowego dla Warszawy Mokotowa wniosek o aresztowanie byłego ministra sprawiedliwości na trzy miesiące. Posiedzenie w tej sprawie odbędzie się dwudziestego drugiego grudnia.